Co dla ciebie? Coś na ciepło, na zimno, kofeina, procenty? Serwujemy najlepsze espresso w okolicy. Będziesz po nim zasuwać jak korpos zagrożony rozwiązaniem umowy.
Procenty brzmią dobrze. Wezmę kalawerę.
Uwaga, ogłoszenie! To jest kurwa napad! Ty, cwaniura przy ladzie, mordę w kubeł i ręce do góry, żebym widział nadgarstki! A reszta siedzi i nawet nie mruga! Ja mam słabe nerwy! Byle powód i palec na spuście mi się trzęsie jak pojebie.
Portfele na stół i słuchać, co mówi, to nikomu nic się nie stanie.
Skok na knajpę? Serio? Co robiliście wcześniej? Kradliście dzieciom lizaki?
Czy ja się wyrażam nieprecyzyjnie? Czy wzmacniacz słuchowy ci się zjebał? Dasz reszcie przykład. Wyciągaj portfel. Powoli.
<laughs> Wysyłacie sprzeczne sygnały. Jak mam grzebać po kieszeniach z rękami w górze? Albo widzisz nadgarstki, albo szukam forsy. Nie można mieć wszystkiego.
Myślisz, że jak zasuniesz słabym żartem, to ci odpuszczę? Że się pośmiejemy i pójdziemy do domu? Portfel! Już!
Jakim cudem jeszcze żyjesz?
Co kurwa? Znowu jakieś żarciki?
Nie umiesz właściwie ocenić przeciwnika, co? Spotkałem paru takich jak ty. Wszyscy gryzą piach. Nie ocenili mnie właściwie.
Blefujesz. Nie nabierzesz mnie.
Zadawałem się z Maelstromem i Arasaką. Myślisz, że dasz radę mnie choćby drasnąć? Załatwię cię, zanim pociągniesz za spust. Rozumiesz?
Kurwa. Wynosimy się!
Tyle lat spokoju i nagle coś takiego. Chłopaki z Sixth Street przysnęli, czy co? Szczęście, że cię tu przywiało. Częstuj się, na koszt firmy.
Napiłbym się czegoś.
Co dla ciebie? Coś na ciepło, na zimno, kofeina, procenty?